Cały dzień Rzym, a jutro rano Paryż. Tylko zwycięstwo, doświadczajcie świata, doświadczajcie życia. Zapraszam Was na wideo z Rzymu. Witam Was serdecznie. Aktualnie jestem w Watykanie, choć moja kamera, mój telefon znajduje się we Włoszech. Właśnie tutaj, chyba nawet przy tych samych kamieniach, dwa miesiące temu kończyłem filmik z Rzymu. Byłem tu na początku lutego, a teraz trzeci dzień Eurotripa. Moi drodzy, dolecieliśmy. Dolecieliśmy dzisiaj do Rzymu. Przed chwilką przyszliśmy do Watykanu, czyli w ciągu kilku dni zaliczyliśmy już sporo państw. Pięć? <laughs> Ale w tym miesiącu będzie dziesięć, więc zobaczę, czy od tych dwóch miesięcy coś się w Rzymie zmieniło. Na pewno tutaj w Watykanie jest więcej tych rzeczy. I to jest ciekawe, że tak naprawdę jeśli człowiek chce, to może wszystko. Tak jak wam jeszcze raz powiem, niezależnie od kwoty. Dlaczego? Dlatego, że lot do Rzymu kosztował mnie niecałe trzynaście euro. Jest skutecznie, jest skutecznie. Można bardzo dużo rzeczy zobaczyć, bardzo dużo państw zwiedzić, rewelacyjne jedzonko lokalne zasmakować, poznać kulturę ludzi, porozmawiać właśnie z ludźmi lokalnymi, więc ja podróżuję tanio i skutecznie, a ty również możesz zacząć podróżować tanio i skutecznie, a pomoże ci w tym mój e-book, do którego link znajdziesz na dole. Jak skutecznie i ta, jak tanio i skutecznie podróżować. Przyda się każdemu, niezależnie od typu podróży, niezależnie od budżetu, ale przede wszystkim zaoszczędzi bardzo dużo pieniędzy i zacznie doświadczać życia oraz świata na własnych zasadach. A ja rewelacyjnie się cieszę, mam bardzo dużo energii po nieprzespanych nocach, ale nie ma co się dziwić. Każde miejsce, które odkrywam na świecie, które odwiedzam nawet ponownie, dodaje mi tej energii, więc jest bajka, jest rewelacyjnie. Przyszliśmy w Rzymie na taką pizzę. Tutaj pan zaczyna robić, jest profesjonalnie. Dalej trwa dzień trzeci. Obudziliśmy się rano w Nicei, zjedliśmy super śniadanko. Później już na obiad nie było czasu, <laughs> no bo mieliśmy lot, ale teraz jesteśmy na kolacji. Oczywiście pizza, Rzym, aperolki, więc no jest dobrze, jest dobrze. Krystian, czy ty jesteś zmęczony, powiedz mi? No bo przed tobą cały miesiąc ze mną, bo jesteś na każdym wyjeździe, ale czy zmęczyłeś się przynajmniej już trochę?
No,
Trzeci dzień.
troszkę tak, ale no nie ma się co dziwić, jest y, mega intensywnie. No ale w ciągu tego miesiąca na pewno wypracujemy sobie tak kondycję, kondycję, że...
Ale to... Ta, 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 tak jak rozmawialiśmy wcześniej, że no trzy dni minęły, a czujemy się, jakbyśmy już tu byli Z tydzień, dwa po podróży, także jest mega intensywnie, ale jest wytrwale, także pamiętajcie, tylko zwycięstwo, doświadczajcie świata, doświadczajcie życia.
Z tydzień, z tydzień minimum, <laughs> tak.
Nowy dzień, czwarty dzień. Rzym, moi drodzy, jesteśmy tutaj w hoteliku. Niestety restauracja nie funkcjonuje, więc śniadanie dali nam do pokoju. Dużo napoi, to przede wszystkim. Tutaj jakieś takie rogaliki, wszystko paczkowane, więc szału nie ma, nie ma nic świeżutkiego. No ale cóż, ja zawsze preferuję podczas podróży spać w hotelach właśnie ze śniadaniami, jeśli chce się następnego dnia intensywnie zwiedzać, więc na tą opcję zdecydowaliśmy się w Rzymie. Dzisiaj będzie śniadanko tutaj na tarasie w takim włoskim klimacie. Wczoraj jedliśmy świetną jajeczniczkę na Lazurowym Wybrzeżu, również widoczek był rewelacyjny, także codziennie inny klimat, codzienne, codziennie inne atrakcje. Dzieje się, pokażę wam mniej więcej, jak tutaj śpimy. Mamy eh, dwa pokoje, tutaj takie łóżko trochę porozwalane. O, tutaj już widzę ekipa gotowa, w gotowości na nowy dzień.
Pewnie.
No i to mi się mega podoba. Jak tam Wiktoria wyspana? No to rewelacja. Śniadanko było takie bez szału. Ja lubię, jak jest ciepłe w hotelach i tego typu rzeczy. Więc mamy tutaj taki apartament, e, można powiedzieć dwupokojowy w hotelu. E, zapłaciliśmy za niego około tysiąc złotych. Zdecydowaliśmy się na niego szczególnie ze względu na śniadania i troszkę nas zawiódł. No ale cóż, ważne jaki był widoczek, a teraz skupiamy się na Rzymie. Cały dzień Rzym, a jutro rano Paryż. <laughs> Także zapraszam Was na wideo z Rzymu. Jestem ponownie w Watykanie, ale teraz z rana. I wiecie co? Tutaj do muzeum czy do bazyliki, powiem Wam szczerze, że jest mega długa kolejka, która się ciągnie, myślę, że na kilka godzin stania, więc ludzie przylecieli dzisiaj z całego świata. Nie wiem, czy jest jakieś wydarzenie, czy po prostu każdego dnia coś takiego jest, ale jest to niezwykłe doświadczenie, jest to niezwykła rzecz, że do jednego miejsca ludzie są w stanie stać bardzo długo. Ale najmniejsze państwo świata, Watykan, podoba mi się tak bardzo, że mogę tutaj wracać często. No to jesteśmy w Rzymie.
O, lecimy.
Mateusz, jak ci się tutaj podoba?
No jest mega, mimo że nie lubię takich starszych klimatów miast, to nie, no to Rzym mnie kupuje.
Je, jest, moi drodzy, muzyczka, jest klimacik, jest słoneczko, także naprawdę jest rewelacyjnie.
Całego.
A za nami oczywiście Watykan, w którym byliśmy przed chwilką. Warto wracać do Rzymu. Rzym można ogólnie zrobić na nogach cały, więc przed nami jeszcze około siedem godzin, ale działamy, nie zatrzymujemy się i naprawdę będzie rewelacyjnie.
No i Rzym zwiedzam podobną trasą, jak to miało miejsce dwa miesiące temu w lutym. I powiem wam szczerze, że jest o dużo więcej osób. O wiele więcej osób, także w Rzymie obecnie są tłumy. Teraz jesteśmy przy Panteonie, ale jest ciekawie. Wtedy było mnóstwo Polaków. Obecnie jest dużo innych narodowości, co mnie ogromnie cieszy, ponieważ to świadczy o jednym, że świat się otworzył, że już nie ma aż takich restrykcji, jest to coraz mniej, wiadomo, tutaj Włochy, green passy, tego typu rzeczy są cały czas na porządku dziennym, niezależnie czy się wejdzie do restauracji, czy do hotelu, tutaj ten green pass jest sprawdzany, ale przede wszystkim nie trzeba nosić maseczek na zewnątrz, więc no niestety, takie niby minimalistyczne rzeczy, ale cieszą. Niby kiedyś to była normalność, dzisiaj to jest coś wyjątkowego. Ale jest słoneczko, jest wspaniale, jest pięknie. Czwartek? Czwartek. Dzisiaj mamy już czwartek, czwarty dzień Eurotripa. Wszystko cały czas się dopiero rozkręca. Jutro o tej porze będę w Paryżu. Dzisiaj jak to nagrywam, no to wlatuje filmik z Neapolu, który mam nadzieję, że już obejrzeliście. No i dzieje się, trzeba podróżować, bo warto. Ponownie tłumy ludzi, a to oznacza jedno. Jedno z najsłynniejszych i moim zdaniem najpiękniejszych miejsc w Rzymie. Fontanna di Trevi. Tak jak wcześniej wspomniałem, mamy kwiecień, jest bardzo dużo turystów z każdego miejsca na świecie. W lutym były tu może nie tyle pustki, ale przede wszystkim było bardziej komfortowo, więc jeśli chcecie do Rzymu przylatywać, to radzę wam, nie wiem, czy we wcześniejszych miesiącach, czy w troszkę zimniejszych, czy może jak są większe restrykcje, o których również wspomniałem. Chyba że chcecie podziałać z takimi tłumami, ale i tak jest pięknie. Oczywiście kolejny stały punkt programu w Rzymie, czyli Koloseum. Ogólnie do Rzymu przylecieliśmy za trzynaście euro. Zwiedzamy, też jesteśmy tylko i wyłącznie na chwilę, ale jest przede wszystkim skutecznie. Jak tanio i skutecznie podróżować? Oczywiście dowiecie się z mojego e-booka. Link znajduje się poniżej, a wy już dzisiaj możecie go odebrać w rewelacyjnej cenie. Także zapraszam, przeczytajcie i podróżujcie, bo warto.
Witam was z samego Koloseum, stolicy Włoch, czyli Rzymu. Po co tu jesteśmy? Ponieważ przed nami będzie wielkie wydarzenie, które się zaraz tu odbędzie. Dlatego oglądajcie, ponieważ będzie warto.
Co robisz? Oświadczasz się. Brawo, brawo, bijemy tu, brawo, brawo! Brawo!
Kiss!
Brawo! Thank you, thank you. Brawo! Brawo!
Wiktoria, jak w ogóle Ci się z nami podoba? Z nami już spędziłaś cztery dni, jedna dziewczyna, trzech chłopaków. Sporo się dzieje, sporo miast, sporo wszystkiego. Zawodowo bardziej działasz w takich kierunkach egzotycznych, tak? Czyli tygodniowe wakacje, dwutygodniowe wakacje, all inclusive i te sprawy. A jak Ci się podoba intensywne zwiedzanie właśnie na Eurotripie?
O, podoba mi się bardzo, zwłaszcza w takim gronie, w którym jest energicznie. E, No nie da się też nudzić, więc no grono jest naprawdę super, chłopacy są super, z nimi naprawdę polecam, można wyjeżdżać.
Także jest rewelacyjnie. My za chwilkę lecimy do Warszawy, a już jutro Paryż. Ostatnim razem jak byłem w Rzymie, również wracałem do Warszawy z tego to lotnisko, lotniska, lotnisko Rzym Fiumicino. Wtedy jednak mieliśmy sytuację, że trzeba było pilnie brać taksówkę, ponieważ pomyliliśmy lotniska, więc pamiętajcie, że Wizz Air do Warszawy na Chopina lata właśnie z tego dalszego lotniska. Teraz jesteśmy, okazało się, dwa, dwie i pół godziny przed lotem, ponieważ już półtorej godziny nam ten lot opóźnili. Jest ze mną Mateusz.
Witam.
Mateusz, jak w ogóle energia po tych czterech dniach?
No powiem wam, że energia dopisuje, mimo że to były naprawdę bardzo intensywne cztery dni. Praktycznie zero snu, cały czas chodzenie, zwiedzanie, no i tym podobne.
I zero energetyków, zero kawy, nic takiego, energia.
Bez, bez niczego, bez żadnej kawy, gdzie, gdzie na...
Dobre towarzystwo, dobra energia, zajebiste miejsca, co nie?
No, no tak, jak, jak dla mnie możemy jeszcze dalej ruszać, naprawdę energia dopisuje, więc podróżujmy.
Także za chwilkę lecimy do Warszawy, ja później jeszcze z Krystianem z samego rana do Paryża, a z Mateuszem do Gruzji.
No tak, no wreszcie.
Za tydzień, za tydzień będzie Gruzja, także cały czas się dzieje, cały czas uśmiechy nam przede wszystkim nie schodzą z twarzy, to jest ważne.
To najważniejsze.
O właśnie, tutaj są busy, autokary, więc jeśli Was interesuje, no to na początku właśnie też z Fiumicino do Watykanu dostaliśmy się za osiem euro na osobę i teraz z Roma Termini, z dworca centralnego również za osiem euro tutaj przyjechaliśmy na lotnisko, więc myślę, że to jest taka informacja kluczowa. Więc co, zachęcamy do subskrypcji tego kanału, dzwoneczek, łapka w górę i komentarz, a jaki najlepiej?
Subskrybuj się, dzwoneczek, like i komentarz jakiś. Gdzie chcemy lecieć dalej?
Dokładnie tak. Jeśli macie na nas jakiś pomysł, gdzie chcielibyście, żebyśmy polecieli dalej, no to napiszcie to w komentarzu, a my to <laughs> dla was zrobimy.
A my to zrealizujemy. <laughs> Dokładnie.
Dokładnie tak. Wkrótce Paryż, Gruzja i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się, cześć!
Trzymajcie się. Na razie.